W dniu dzisiejszym na skrzyżowaniu tutaj ulic Grunwaldzka z ulicą Piekoszowską w Kielcach ruch odbywa się prawidłowo. W tej chwili nie odnotujemy większych utrudnień w ruchu drogowym. Sygnalizacja świetlna działa prawidłowo. Jeżeli występują utrudnienia, policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej są na miejscu. W przypadku korków przystępują do ręcznej regulacji ruchem. Tak, sygnalizacja na tym skrzyżowaniu została przeprogramowana, zmieniony został program, inny jest wgrany, inne sterowniki. Dodatkowo jest wprowadzony zakaz skrętu z ulicy Piekoszowskiej w kierunku ulicy Szajnowicza, także kierujący muszą skręcać na tym skrzyżowaniu, wjeżdżając w prawo.